Witajcie widzowie! Dzisiaj jesteśmy Bad Piggies. O nie, znowu zapomniałam. Szybko wyłączamy muzykę, bo chyba jest na copyrightach. Z okazji moich urodzin przedstawiam przed wami grę mojego dzieciństwa. Bad Piggies. I sobie ogramy, zagramy z okazji moich urodzin. Postaram się ten film jeszcze dzisiaj wrzucić. O. Dobra, level pierwszy. Miejmy nadzieję, że jeszcze pamiętam, jak się gra. Komiks jakiś. W sensie nie jakiś król po prostu zobaczył. Zobaczył jajka i się rozmarzył. Wiatrak. Wiatrak rozwalił mapę. I teraz to szukamy tej mapy? Pewnie tak. Pierwszy level pewnie nie będzie jakiś wyzywający ani nic. Skrzyneczki jakoś nie pamiętam, ale możemy spróbować zdobyć skrzyneczkę, dobra. Zbudujmy coś najgłupszego i zobaczymy, czy wypali. To. Działa? Czekaj, ja. Trzeba by jakoś, nie wiem, zmienić. Jakoś. Tak? Chciałaby... Załapać się. Załapałam się. To co tu będzie w środku? O, jakaś nowa świnia. Nie wiem, jak to działa. Zbudujmy mociorek. Moja ulubiona budowla. No oczywiście pierwszy level nie pozwala na mociorek. Kiedyś być może ten level był trochę inny, nie było tej wyrwy. Bo wtedy mogło, mogłam zrobić sobie na spokojnie mociorek.
Chrupnij nowe mini paluchy.
Reklama!
Dobry.
Włączyłam internet, już nie powinno być reklam. Dobra, co mamy zrobić? Chyba jeśli rozumiem. Raz tylko wyzwanie, żeby zmieścić się w czasie. Takie coś. On niech będzie tutaj jak najbliżej. Udało mi się? Pyk, to, co? Jej, trzy gwiazdki. O, level up. Nie mogę być internet. Jeśli kiedyś level upujemy. Zamie- może kiedyś zrobię całą serię z tego.
Hmm. Coś takiego. Ale tym razem motorek już musi zadziałać. Bo inaczej ja nie wiem już. Ja już nie wiem. A nie tak, to trzeba się powolnić. Oczywiście motorek nie może zadziałać nigdy i przenigdy. Dobra. Chyba musimy pożałować trochę tej skrzyneczki. Hop, hop, hop. Oj, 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 oj. Bomba. Dajesz, dajesz gościu, dajesz gościu. Udało się. Dokopał swojego itemka. Tylko jedna gwiazdka niestety. Świniok. Tutaj go postawmy. W ogóle, w ogóle jak muszę znaleźć, gdzie się zakłada te świnie. Jakiś level specjalny. A czekaj, coś tu, tu tutaj jest. Get free scrap. A to trzeba. Co i co? Co to robi? No dalej. Yellow! Jaki, nie wiem, czemu to mi jakiegoś gummy beara przypomina. Co to? Czyli to są jakieś skinki. O, ładnie. Mam wrażenie, albo zapomniałam, albo tego nie było w poprzedniej wersji, w której ja grałam. Jakiś specjalny level niebieski. Gościowi spadła czapka. Teraz idziemy ją znaleźć. Spokojnie. Tiarka da radę. <laughs> Nie, gościu, jest, nie jesteś kołem. Co tu w ogóle trzeba zrobić? Trzeba wszędzie przyjechać. A, co trzeba robić? Przyjechać, więc musimy zmienić to nieco. Jakoś tutaj. Choć mam jeszcze jedną ideę. Trochę wyżej spróbuję go posadzić. Wiem, jak to działa.
Zabierzmy mu w ogóle im pudełka. Coś nie ma pudełka na... Nie, nie potrzebuję power-upów. Dobra, nie, nie da się, nie da się. Nieważne jakiego aima mam, nie da się. Robimy czołg. Tak, czołg. Wiecie komu ta dmuchawa jak ma się... T N T! T N T power! Gościu, gdzieś nie poleciał! Nie, nie w tą stronę! Nie, nie w tą stronę poleciał gościu. Ta idea byłaby dobra. A dzieci mogą się przyczepiać do T N T? Tak, mogą się. Musimy zwiększyć naszą prędkość. A gdyby stworzyć odwrotny motorek? Coś zamienić ze sobą. Zrób, zróbmy tureta. Jest, turet działa. Turet! Od razu mi się przypomniał Mortal z Clash Royale. To było co. I trzy gwiazdki, jej. Dobra, level piąty. Mówiłem, że dzisiaj mam urodziny. I z tego w sumie powodu jest ten film. Dobra, co tutaj robimy? Szybko robimy maszynę. Albo nie. Będę na siłę próbowała motorka, póki nie zrobią mi level, gdzie będę mogła przyjść motorkiem. Motorek power! Jej, motorek! Wait, wait, wait. To była druga skrzynka? Gdzie ona? No gdzie ona? Dobra. Mam idea, jak ją zdobyć.
Daj, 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 daj. Daj, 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 gościu, gościu, gościu. Świnia, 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 świnia. No właśnie. Jak biała, jakbym go wzięła. Dobra, lecisz, lecisz, lecisz. Rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się, proszę cię. Rozpędzę się. Jeszcze raz szybciej. Turbo normalnie, odpalaj turbo. Jest, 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 jest! Jedziesz! Wow! Fikołki robi, gościu, jej. O, jakiś e, jakaś poziomu wyścigowego. Le rampa! Dobrze wiemy, co jest najlepsze dla rampy. Motorek. Tutaj postawmy środek ciężkości. Lemociorek dajesz! Lemotorek, lemotorek, lemotorek. Nawet jeszcze skrzynkę zdobył. Postaram się to zrobić bez tego. Spróbujmy. Bez motorka. Środek ciężkości postawmy tu. To powiększyć motorek? Nie wiem. Zróbmy jednobloczkowy motorek. No dobra, nie da się chyba. Teraz sprawdźmy, jakby taki jednobloczkowy motorek by sobie poradził. No nie, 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 nie. Nie to, nie to. Dobra. Idziemy do następnego levela. Siódmy teraz. Chciałbym zaryzykować, że mogę pozrobić tak. Po prostu. I to sobie da radę. Czy to jest jedyny level oprócz y, tam świetnego, który wymusza do nas postawienie samej świni, którą można pokonać samą świnią? Jeszcze trzy gwiazdki samą świnią tej. Pokonajmy ten level. No spadła ci czapka jeszcze raz. Co to jest? Metal! Pamiętam, że uwielbiałam metal. Metalowe kółka the best. Świniok. Świniok ciebie popchamy. Zobaczmy, jak motorek sobie zwykły poradzi. No nie za dobrze. Mam idea. Motorek Ultra Pro Max. Dwustronny.
Dwustronny motorek sobie poradzi. Dasz? Jej, dwustronny motorek. Niech żyje dwustronny motorek. Dwustronny motorek. Już nie robię zbytnio na trzy gwiazdki. Jeszcze kiedyś będziemy robić na trzy gwiazdki wszystko. Jest tylko jedna rzecz, jaką możemy zrobić. Cz- Czterostronny motorek. A dobra. Czyli no, mamy nauczkę na przyszłość. Drewniane koło jest cięższe od... Nie, to po prostu się tak obraca. Dobra, zobaczmy, jak to przetrwa z metalowym końcu. Pewnie jest po prostu, żeby, żeby to zrobić bez metalowego koła. Ale ja tego nie robię. Krank. Dobra. Mapa. Mapa, mapa, mapa. To będzie motorek, ale pierdziąci motorek. I także głupi motorek. Z toaletowym humorem jeszcze tej. Tiarka plus toaletowy humor. Nie. Przepraszam, że to się... A, już. Wyścigi jakieś, wyścigi. Czy aż czteroblokowy motorek sobie poradzi. Dobra, może jeździć. Mamy już idea. Jo! Ua! Coś. Wrócimy do I D normalnego motorka. Albo blokowego. Bez coli robimy. Dobra, może jednak szkoła będzie lepiej. Musimy najpierw zejść z tego i się rozpędzić. Bo po prostu zrobimy tak. To nam pozwoli się rozpędzić, a to pozwoli nam wejść pod górkę. Tak, dobrze, dobrze. Czekaj, od kiedy boksika tam nigdzie nie widziałem. Ale przeociągać. Jeszcze w jakimś odcinku zrobimy. Na sto procent. Świnki. Świnki z Minecraft. Przypomniało mi się, jak próbowałam zrobić film z Minecrafta na komputerze dla was.
Ale niestety mi się nie udało. Będzie dalej próbować, więc może kiedyś będzie film z Minecrafta. Możecie oczekiwać. Ale na pewno już teraz macie film z Hello Neighbor. Bardzo wam go polecam. Śmieszny był. A teraz się oczywiście męczę z levelem. Może stara to, może nie stara, ale być może dobra taktyka na kołkuj, kołkujący ten. Nie w tą stronę, gdybym zrobił. To w drugą stronę. Trochę dolej, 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 dolej. Daj, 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 daj. Butelka cię nie zablokuje, nie. Miech. Zróbmy takie coś. Turret comeback. Omiń to, omiń to, nie. Dobra, zróbmy turret comeback po prostu. Bez tego. E. A, musiałoby się rozwalić pod koniec. Bo nie w sumie zrobić coś takiego. Może byśmy zrobili takie coś. O, pod takim kąciem. Pojechali, dopchnęli. Dobrym, z dobrym timingiem mogłoby to pójść. Dobrze. Wiesz, ominiesz to? Nie no. Ale to w sumie to nie jest taki zły pomysł. Najpierw to, później to. Tak blisko. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Ziu!
Ja trochę... Może spróbujmy motorka, ale tak go rozwalmy. Ale rozwalmy go tak, żebyśmy... Nie, nie spadaj z klifu, nie, świnia głupia. Świnia jenia. Nie. Takie coś. No nie. Chyba, że po prostu chyba dać takie coś. Choć mam I D, mam I D, to sobie odwrócimy. Sobie zrobimy tak. To się dopchniemy, żeby jechać stąd. Nie, dalej przydałoby się to zrobić w tą stronę. Tak blisko. Dobra. Dobra, widzimy się za chwilę. Ej, co to za król? No tak. Dobra. Widzimy się, jak go już nakarmię.